No siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Gdzieś tam pod poprzednimi filmami pisaliście mi, żebym odniósł się do sytuacji, jaka miała miejsce na Dzierżnie Dużym. Jak wszyscy wiemy, doszło do, do katastrofy ekologicznej, masowego śnięcia ryb. Znowu, kolejny raz w naszym kraju. Temat podobny jak ten, ten niedawno temat związany z rzeką Odrą, czyli złote algi. No i postanowiłem, że coś nagram. To będą takie moje trzy wnioski dotyczące tego, co obserwuję, co tam się dzieje. Dzierżno, dla tych, którzy nie wiedzą, sztuczny zbiornik, największe łowisko no kill. I tak, jeżeli chodzi o z wędkarskiego punktu widzenia, łowisko rybne, łowisko, które posiadało bardzo duże osobniki różnych gatunków ryb. No teraz z relacji osób, które tam są albo znają tą wodę, wynika, że woda została zrównana do zera. A więc przechodzimy. Trzy moje wnioski, na końcu jeszcze takie jedno małe spostrzeżenie do rozważenia dla Was. Spostrzeżenie, które dla wielu może być bardzo kontrowersyjne, ale jednak uważam, że trzeba sobie to też głośno powiedzieć, także zaczynamy. No dobra, i przemyślenie takie pierwsze, to nie będzie nic odkrywczego, wszyscy kłamią. Trzeba by sobie zadać na samym wstępie pytanie, bo tak jak powiedziałem, nie tak dawno mieliśmy do czynienia z sytuacją na rzece Odrze, gdzie no to chodziło y, też o złote algi. Ja tu też nie chcę wnikać, czy to złote algi, czy inne tam coś, jakby to nie jest na ten materiał. Efekt jest taki, że ktoś wpuścił coś do wody, co spowodowało masowe śnięcie ryb i tyle. Więc z taką sytuacją już mieliśmy do czynienia i teraz należałoby sobie zadać pytanie, czy my jako państwo czegoś się nauczyliśmy, wyciągnęliśmy wnioski i wdrożyliśmy jakieś środki przeciwdziałające takim sytuacjom na przyszłość. No i okazuje się, że nie. Jak była Odra, byli politycy, byli urzędnicy, byli przedstawiciele różnych władz i organów. Dużo się nagadali, dużo się nakrzyczeli, naprawdę to były bardzo emocjonujące przemówienia, z których jak dzisiaj się okazuje po prostu gówno wynika, bo się nagadali, miały być wprowadzone monitoringi, miały być cuda i wianki, a ostatecznie okazało się, że i tak stało się to, co się stało, też ktoś tam wpuścił do wody to, co wpuścił, nikt tego nie monitorował, nie sprawdzał, tak żeby wychwycić ten moment, że już no, na razie starczy, bo faktycznie coś się stanie strasznego. Po prostu wszystko poszło i stało się dokładnie to samo. Więc to jest mój pierwszy wniosek. Wszyscy kłamią. No nie, mówię, to nie jest nic odkrywczego, no ale pamiętam tych polityków. No różnica polega na tym, słuchajcie, że wtedy było przed wyborami, a teraz już jest po wyborach, więc teraz nie trzeba robić kampanii, nie trzeba ładnie wyglądać, nie trzeba się pieklić na wale przeciwpowodziowym, żeby ludzie nas zauważyli. No jest zupełnie inna sytuacja, więc po co to robić? No wtedy to było, trzeba to robić, trzeba było w tą gierkę zagrać. No i jak się okazuje, to jest kolejny raz, który udowadnia, że z góry możemy założyć, że wszystko, co mówią politycy, urzędnicy, jest kłamstwem. Tyle w temacie. I na przyszłość też trzeba brać pod uwagę, że cokolwiek oni nie powiedzą, będzie ściemą i kłamstwem i te sytuacje i tak się będą powtarzać. I ja wiem, że tutaj no mówię oczywistą oczywistość, ale jednak myślę, że to chyba trzeba jednak niektórym ludziom przypominać, bo takie sytuacje później cichną, a ludzie znowu ślepo wierzą w pewne rzeczy. No nie, Myślę, że ta sytuacja pokazuje, że tu no, no nie ma komu wierzyć. Tym bardziej przypomnijcie sobie sam Polski Związek Wędkarski i panią prezes na czele. Kiedy w wielu mediach, w których udało jej się dostać, głośno trąbiła, jak to ona znajdzie sprawcę, ukarze, dojdzie do ukarania, dojdzie do znalezienia źródła. Nie możemy pozwolić na taką bezkarność, nie możemy pozwolić, żeby nasze ryby ginęły. No i co? No i pstro, no i stało się to, co się stało i to też się okazało jednym wielkim banialukiem. Nic nie warte słowa, nie poparte żadnymi działaniami. Stało się to, co się stało i czekać tylko, jak się stanie ponownie, bo to ja jestem pewien, że to prędzej czy później znowu tam będzie miało miejsce. Tylko no, może Odra teraz. Drugie moje przemyślenie to też dotyczy pewnej ściemy. Ja się pytam, gdzie w tej sytuacji są te wszystkie zielone ludki, które przypinali się jakimiś taśmami do szosy, do mostów, utrudniając życie zwykłemu obywatelowi, krzycząc, bo chyba jak dobrze pamiętam, tam temat też dotyczył wody. No właśnie i no fajnie było utrudnić wszystkim życie i głośno krzyczeć w momencie, kiedy tam to i tak nie było nic warte, a kiedy faktycznie pojawia się sytuacja, że mogliby tam jechać, to ich nie ma. Ja tu nie mówię o wszystkich, ale no, no na przykład no są pewne takie ugrupowania, nazwijmy to, i organizacje, które jak trzeba, to ich nie ma, a jak nie trzeba, to robią zamęt, więc sobie myślę, że one chyba są od robienia zamętu, a nie od tego, żeby faktycznie wpłynąć na jakość naszych wód. Niestety, no tak uważam. Młodzi ludzie w tym biorą udział, prawdopodobnie mają po prostu sprane głowy tym, co się im tam ładuje, wierzą w jakąś tam ideologię, bo są młodzi, więc wierzą w jakąś tam ideologię i robią to, co tam im każą, a to jest wszystko pic na wodę, fotomontaż. Nic to jest, nie jest warte, bo teraz, kiedy trzeba, ja obejrzałem dużo materiałów dotyczących dzierżna i nie widziałem ani nie słyszałem o nikim, kto by się taśmą przyklejał do trzciny i protestował, no bo dzierżno to jest zbiornik wodny, więc to się chyba jakoś łączy też z wodą, nie? Więc wiemy już, że nam wędkarzom politycy nie pomogą, urzędnicy nie pomogą, przedstawiciele różnych władz i organów też nam nie pomogą. No i te pseudoorganizacje też nam nie pomogą. Może jakieś małe, które faktycznie działają uczciwie, tak, no ale to jest mała skala. A skala tego, co się wydarzyło, jest bardzo ogromna i potrzebny byłby właśnie duży gracz, który by się za to zabrał. No dla nas to jest taki wniosek, że jeżeli chcemy szukać pomocy, to nie w tych miejscach, o których przed chwilą powiedziałem. A trzecie moje przemyślenie, no to jest jakby wynikiem dwóch poprzednich, no bo skoro się niczego nie nauczyliśmy jako państwo, nic nie zostało wdrożone, tak naprawdę nic z tym nie robi, więc możemy śmiało założyć, że sytuacja ta prędzej czy później będzie miała znowu miejsce. Ja uważam, że będzie miała znowu miejsce. Na pewno tam, gdzie się to teraz wydarzyło, się wydarzy jeszcze w przyszłości coś następnego, ale równie dobrze sytuacja taka lub podobna może wydarzyć się na każdej innej wodzie w Polsce, na waszym ulubionym łowisku, na moim ulubionym łowisku, bo te zanieczyszczenia są wpuszczane wszędzie masowo. Więc moim takim przemyśleniem jest to, że tak, jakby możemy na sto procent założyć, że wcześniej czy później coś pierdyknie. I teraz myślę, że tutaj jest trochę pole do popisu dla nas jako wędkarzy, z racji tego, że jesteśmy często nad tymi wodami, to my powinniśmy obserwować, co się dzieje i to zgłaszać. Ja wiem, że, bo wiem, że niektórzy z Was zgłaszają, ja wiem, że te zgłoszenia nie są zbyt chętnie przyjmowane. Pojawia się tam jakiś dziwny opór, co też jest bardzo zastanawiające, ale mimo wszystko, no, myślę, że na dzień dzisiejszy, znając sytuację w naszym kraju, znając podejście, to naszym wręcz obowiązkiem jest, żeby mimo wszystko zgłaszać wszystko, co wyda nam się nad naszymi wodami podejrzane. To może uratować naszą wodę, tak uważam, jak się zrobi odpowiednią ilość zamętu wokół tematu. No prawdopodobnie nie, ale może jest jakaś szansa, żeby czemuś przeciwdziałać, bo jak nie, to później trzeba będzie bałagan posprzątać. No i tutaj dochodzę do takiego mojego ostatniego spostrzeżenia, którym chciałbym się z Wami podzielić, bo uważam, że trzeba się tym podzielić. No jest to trochę może kontrowersyjne dla niektórych, no bo jak wiemy, i to pokazała sytuacja na Odrze i teraz pokazała sytuacja na Dzierżnie, no jakby wędkarze bardzo mocno zaangażowali się w sprzątanie tego syfu. Ja to rozumiem, bo wielu z Was po prostu emocjonalnie było z daną wodą związana, wielu z Was jakby no nie mogła przeboleć tego, że te ryby zdychają, wielu z Was chciało je ratować, no nie wiem, sprzątać, żeby to się dalej nie rozeszło. Ja to wszystko rozumiem, tylko że jakby rozumiem i podziwiam, tak, bo no, narażacie zdrowie, może i życie, czas, pieniądze, no bo to są wasze środki pływające i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak uważam, że to nie wędkarze powinni sprzątać ten syf. Takie jest moje zdanie. Jeżeli ktoś zrobił syf, to on ten syf powinien posprzątać, nawet jeżeli miałoby to, nie wiem, śmierdzieć nie, niewyobrażalnie, miałoby się tam coś kisnąć, nie wiem co, to wędkarze nie powinni w ogóle się do tego przykładać. Bo to jest tak, że no jak ktoś posprząta, jak ktoś zrobi bałagan, to ktoś powinien posprzątać. No nie można zdejmować z kogoś odpowiedzialności i brać to na swoje barki, bo każda następna sytuacja to, uwierzcie mi, na bank z góry będzie, że a, przyjdą wędkarze i posprzątają, to my nie będziemy mieli takiego bałaganu. Tak to moim zdaniem wyglądać nie powinno. Wędkarze nagłaśniać, robić dym, robić aferę, nie wiem, walczyć o coś, tak, ale nie sprzątać. No niestety, ja wiem, że może z wielu z Was się z tym nie zgodzi. Moje zdanie jest takie, że to niestety powinno zostać same sobie. Niech sobie radzą ci, co ten bałagan zrobili. To ma być ich problem, a nie wędkarzy problem. To tak słowem podsumowania, bo tak jak powiedziałem, uważam, że sytuacja na bank albo tam, albo w innej części kraju się powtórzy, więc do rozważenia dla Was, co z tym ewentualnie zrobicie. A tymczasem pozdrawiam, oczywiście czekam na Wasze komentarze, opinie i widzimy się w następnych materiałach. Nara!